No witam serdecznie. Mamy tą samą mapę co w bitwie poprzedniej. I tutaj to jest chyba ta bitwa, gdzie tak siekałem do, do celi naziemnych, nie w tamtej pierwszej, bo niestety nie mam nazwanych tych powtórek co i jak i co robiłem, tak więc sorry za błędy w poprzednim filmie. Tutaj właśnie chyba będzie ta akcja, piętnaście chyba zniszczonych celi naziemnych. Przyspieszę cztery razy, żeby to nie było tak wszystko wolno. Zabierzemy się od razu do akcji, a nie będziemy oglądać wolnego lotu. Gdzie on się podział się? Panie Kononowicz. Dobra. Ten został zmęczony i zabieramy się za następnego. Za szwabskiego łba. E, tutaj świruje mola, coś próbuje skombinować, ale niestety nie z japońskim samolotem, nie z takim, nie z takim zwinnym. A ten wypuścił dym i tutaj pewnie myślał, że wezmę ten dym za dym z silnika, dam mu spokój, że on dymi w ogóle. <laughs> Nie do jaja sobie robię. Ajajajajaj. Dobra, przyspieszamy to znowu. Ktoś tam się darł. Ktoś się spalił w samolocie. Zobaczcie, oni sami sobie podlatują. Ja nie muszę wcale ich szukać. Oni wlatują tutaj w gniazdo szerszenia. Oczywiście screeny też. Screen, screen z wyników bitwy będzie w opisie filmu.
No, coś mu nie wyszło. Coś mu nie wyszło. To jest coś pięknego. Ja tylko latam w jednym miejscu, oni sami przylatują. I tylko bijemy, bijemy i sobie nastukujemy expa i pieniędzy. Ostatnio tak sobie na niskich tierach grałem, miałem milion dwieście lwów. Ale niestety jak kupiłem dziesiąty level Brytyjczyka, Spitfire'a M K dziewięć chyba, czy M K dziesięć, już nie pamiętam, to zostało mi się trzysta parę tysięcy. A w obecnej chwili mam znowu pół miliona. Bardzo fajna, bardzo, bardzo fajną rzeczą tutaj w War Thunderze jest to, że nie trzeba premium, żeby wychodzić na plus, tylko troszeczkę się postarać. Ja chyba jeszcze nigdy nie byłem na minusie w tej grze, co jest super sprawą. A wczoraj grając na przykład sobie na syna koncie czwartym tierem e, i wystrzeliłem dwie złote pestki, słaba bitwa, wyszedłem sto chyba kredytów czy pięćdziesiąt na plusie, więc to jest po prostu śmiech na sali, żeby M siedem wychodzić prawie że na minus. A jeszcze trochę gorsza by była bitwa i nic bym nie zrobił, to bym wyszedł w ogóle na minus. Tak więc tragedia. Ale może przestanę mówić o tamtej grze, żeby o niej już całkowicie zapomnieć. Już się uwolniłem od niej, tak więc może dam spokój temu. Jak już nie gram, to... O właśnie, i tutaj mój głupi błąd, niestety. Head to head, nie wiem po co. Ale to jest chyba taka, jak to nazwać, e, chęć zniszczenia przeciwnika i ach, spróbuję, może się uda, a bo może mu pilota zniszczę, e, zniszczę, zabiję. Dobra, przyspieszamy. Tak, i to jest ten mecz, gdzie tutaj siekałem, zacząłem siekać właśnie jednostki naziemne. Wlecę tutaj sobie na tą drogę i zacznie się tłuczenie wozów opancerzonych, bo tylko z tych samolotów można wozy opancerzone. Niestety lekkiego bunkra też nie zniszczymy.
I dalej nawrotka, poprawka. I tak paseczek tutaj właśnie pięknie, jak ich niszczyłem. Przeciwnika pasek ten czerwony tak pięknie zjeżdżał w dół. Naprawdę przyjemne dla oka to było, a dla duszy jeszcze bardziej, że, przyczyni, że przyczy, przyczyniłem się do zwycięstwa w osiemdziesięciu procentach, można tak powiedzieć, śmiało. I tutaj nieraz miałem też fuksa, bo uderzyłbym w ziemię. Gdzieś tu taki moment, nie wiem, czy to akurat na tej bitwie <laughs> będzie widoczne, ale praktycznie kołami po ziemi przejechałem. Przyspieszonko. No, tak jak widzicie, nawet napis pokazuje, żeby zniszczyć e, jednostki naziemne. Nikt się do tego nie kwapił w ogóle. I musiałem robić robotę za, za całą drużynę. Ale tutaj było dziwo. Bardzo ładnie, jak widzicie, nie ma żadnego wrogiego samolotu. Nikt tutaj mnie nie atakował i sobie tutaj hasałem jak dziki Mustang po stepie. Nikt mi tutaj nic nie, nie, nie robił, tak więc ze spokojem, ze spokojem, bez stresu. Tylko byle szybko rozpieprzyć tutaj wozy te pancerne, opancerzone przeciwnika i wygrać bitwę. Sama gra i niszczenie nie jest przyjemnością, kiedy się raz za razem niestety przegrywa. A bywa to bardzo, bardzo często, tak jak wspominałem w poprzednim filmiku. Ludzie po prostu są nieogarnięci. A tutaj naprawdę jedna osoba, jeśli jest ogarnięta, może zrobić naprawdę bardzo wiele. Właśnie tak jak w tym przypadku, jak widzicie, no, atakuje jednostki naziemne, każdy się bawi z samolotami, pasek, pasek stoi bądź e, spada u nas, a, a u nich stoi, bo każdy się bawi ze samolocikami, a nikt nie atakuje jednostek naziemnych. I z chwilą, kiedy my się weźmiemy dobrze za to, to możemy sami wygrać po prostu bitwę za całą e, drużynę. No, nie ma się co ukrywać. Oho, uwielbiam telefony w czasie nagrywania. Ale to się rozłączy, to się rozłączy, nie będę rozmawiał, braciszek. Nie mam czasu w tej chwili, przyjacielu drogi. Przyspieszonko.
Tutaj kolejni są. Zobaczcie, jaki to był fuks. To był taki fuks, że masakra. Tu kolejny fuks. Kurczę, da się jakoś nie, kamerę obrócić? Dobra, mniejsza z tym. A to co jest? Motherfucker. Dobra. Tutaj znowu komuś zrobiłem wentylację nad głową. <laughs> A, jest, jest. No i pięknie. No i tutaj już będzie chyba takie ostatki będą do zniszczenia. Da. Jeszcze ich tam dobiłem swoim truchłem. O, proszę bardzo, prosto w gniazdo wpadłem. Nie, koło bunkra spadłem. <laughs> Dobra. I teraz co to było? Koniec, czy jeszcze nie? Tak. No i jak widzieliście, tak to wyglądało. Dzięki bardzo za uwagę. Trzymajcie się.